Cześć, ja nazywam się Patryk Pakosz i w dzisiejszym odcinku Czy wiesz jak pokażę Wam działanie multipresentera wbudowanego w wybrane projektory marki NEC. Zapraszam! Czym jest MultiPresenter? MultiPresenter to rozwiązanie umożliwiające zdalne dzielenie się treścią z dowolnego urządzenia z systemem Android, iOS, a także z komputerów z systemem Windows oraz macOS. Pokażę Wam dzisiaj działanie na przykładzie służbowego komputera, takiego zablokowanego, bez praw administracyjnych na Windowsie 10, prywatnego komputera, na którym możemy sobie instalować co chcemy na Windowsie 11, na iPadzie oraz telefonie iPhone 13. Pierwsze, co musimy zrobić, to sprawdzić, czy nasz projektor jest wpięty do tej samej sieci, co urządzenie, którym chcemy się z nim połączyć. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo podpiąć go kablem LAN, tak jak w tym przypadku, lub wykorzystać taki moduł NP05LM2, który umożliwia nam bezprzewodowe połączenie projektora z siecią. W naszym przypadku podpięliśmy po LANie, uznałem, że to połączenie będzie najbardziej stabilne. Pierwsze, co robimy, to po odpaleniu projektora wchodzimy sobie w menu i sprawdzamy, czy wejście jest ustawione na sieć. Po ustawieniu go na sieć widzimy ekran multipresentera, kod PIN, kod QR, żeby sobie pobrać szybko aplikację i się połączyć. Możemy także z poziomu projektora wejść w ustawienia sieci oraz narzędzia. Jeśli projektor mamy uruchomiony i wyświetla nam się kod PIN, to znaczy, że z tej strony wszystko jest OK. Teraz wchodzimy sobie na naszą stronę, wpisujemy sobie MultiPresenter. Możemy to zrobić przez Google albo bezpośrednio na naszej stronie sharpnecdisplays.eu. Kiedy jesteśmy na tej stronie, którą tutaj widzimy, klikamy Download. W zależności czy na Macu, czy na Windowsie, tutaj pracujemy na Windowsie 11, więc klikamy Get Download Win. Otwiera nam się strona, wybieramy teraz kraj. Mamy tutaj postanowienia licencyjne. Akceptujemy. I mamy dwie opcje. Albo pobieramy MultiPresenter w formie instalatora, albo w wersji portable. Jaka jest zaleta wersji portable? Wersję portable możemy użytkować także na komputerach takich jak ten, zablokowanych, gdzie nawet nie mam prawa zmienić sobie godziny. Dzięki temu właśnie w salkach konferencyjnych, gdzie każdy przychodzi ze swoim korporacyjnym laptopem, który jest zablokowany, nie możemy nic doinstalować ze względów bezpieczeństwa. Możemy ściągnąć taką właśnie wersję, którą też zresztą pokażę na żywym organizmie, na przykładzie takiego właśnie komputera. I to wszystko nam tutaj ładnie działa. Możemy także ściągnąć sobie instalator I klasycznie, jak każdą aplikację, po prostu go zainstalować. Zacznijmy od wersji mobilnej, czyli tej portable. Wchodzimy sobie, tu już mam rozpakowany plik. Jest tutaj folder Win7, Win10, ale wystarczy, że klikniemy na tą aplikację. Uruchamia nam się nasz multipresenter i sczytujemy sobie kod PIN z ekranu projektora. Jak widzimy, natychmiastowo został on podłączony, widzimy pulpit, jest szerowanie ekranu 1 do 1. W prawym rogu mamy takie menu zwijane, przesuwane, możemy sobie je ukryć także. I to są takie podstawowe funkcje. Tutaj z tym przyciskiem możemy wymusić bycie prezenterem, jeśli nie tylko my byśmy byli podpięci do tego multipresentera. Następne to jest Target Device i tutaj możemy sobie zmieniać. Oczywiście możemy mieć także więcej niż jedno urządzenie z multipresenterem w sieci i możemy na kilku naraz sobie jednocześnie prezentować treść. Następnie możemy zawiesić połączenie. Bardzo dobra opcja, jeśli chcemy znaleźć jakiś plik, odnaleźć, żeby reszta ludzi siedzących w salce konferencyjnej nie widziała naszych plików, nie widziała tego, co robimy. Teraz sobie na to kliknę. Ja ciągle widzę mój pulpit. Tutaj mamy strzałkę, jest strzałkę, ikonkę zapauzowania i cała reszta ludzi w salce znajdujących się nie widzi tego, co robię. Ja w tym momencie mogę sobie na przykład odpalić prezentację, przygotować ją, odwieszamy połączenie i jesteśmy na tej prezentacji. Zawieszamy, jak są na przykład jakieś slajdy, których nie chcemy pokazywać i z powrotem odwiesimy. Następna funkcja Lock Screen to jest bardzo przydatna funkcja w momencie, jeśli coś prezentujemy i chcemy uniknąć sytuacji, że ktoś nam wepnie się do tego multipresentera i podzieli nam ekran na dwa. Właśnie w tym momencie dajemy unlock, żeby pokazać taki scenariusz. Wchodzimy sobie na przykład z iPhone'a, odpalam, połączyłem się i podzieliliśmy ekran na dwa. Podzieliliśmy ekran na dwa i to zaburza naszą prezentację. Aby tego uniknąć, musimy się tu rozłączyć teraz z iPhone'a. Rozpinamy urządzenie, disconnect. Klikamy lock screen i teraz próbuję połączyć się z iPhone'a. Target device, wybieram urządzenie, przepisuję kod i widzimy tutaj taki znaczek, taki czerwony znaczek, że nie możemy prezentować. Mamy także wyszarzoną funkcję Become the Presenter i nie możemy w żaden sposób tutaj naszej treści wrzucić na ekran.
Próbujemy, jak widać, cały czas jest wyświetlany tylko ten główny ekran, ten, który zablokował całą resztę. Dobrze, wyłączamy w takim razie to ustawienie i w tym momencie na iPhone'ie mamy już opcję Become the Presenter lub też możemy sobie od razu wrzucić to na ekran. Przepięliśmy się teraz. iPhone jest głównym źródłem sygnału, także to była funkcja lock screen. Następna opcja to jest ukrycie informacji, które są dostępne przez cały czas na dole. Możemy to ukryć, teraz nic nie ma ich, nie mamy podglądu na stan, na kod PIN, ale dzięki temu uzyskujemy pełną przestrzeń do wyświetlania obrazu. Oraz możemy wejść w ustawienia. W ustawieniach mamy pierwszą zakładkę Picture. Jest to opcja, dzięki której możemy wybrać jakość tego szerowanego ekranu. Im damy niższą, tym może być on płynniejszy. Im damy wyższą, tym wiadomo, może być trochę gorzej z klatkami na sekundę, ale za to uzyskujemy wyższą jakość. Jest tutaj taka przydatna strzałka, która pokazuje optymalne ustawienia. Tak samo maksimum frame rate możemy ograniczyć klatkaż, jeśli mamy na przykład słabą sieć i chcemy jakoś tam ograniczyć, albo bardzo statyczne obrazki pokazujemy, też to możemy zrobić. Także możemy wymusić sobie tą opcję, żeby zawsze multipresenter był na wierzchu. Ustawienia dźwięku. Jeśli chcielibyśmy puszczać jakąś prezentację z dźwiękiem, a do projektora byłby wpięty jakiś zestaw audio na wyjściu, to tutaj możemy sobie zmieniać opóźnienie oraz wybierać głośniki. W tym wypadku tego akurat nie mamy. Następna zakładka Search. Tutaj mamy przeszukiwanie sieci lokalnej w poszukiwaniu właśnie urządzeń wyposażonych w multipresenter oraz inteligentne łączenie. Domyślnie są te opcje wszystkie ustawione. Ostatnia zakładka About. Tutaj możemy sobie ustawić na przykład sprawdzanie ostatniej wersji, że co miesiąc sprawdza, czy wyszła już aktualizacja, ale nie jest to niezbędne. Domyślnie nie jest to ustawione, gdyż ta wersja jest naprawdę już dopracowana. Ostatni tutaj przycisk to jest wyjście z multipresentera. Wychodzimy z multipresentera i już mamy odpięty. Teraz przejdźmy do wersji z instalatorem. Mam tutaj już zainstalowany multipresenter na drugim komputerze. I tak jak widać, zaraz będzie widać, podpinamy się i ta wersja jest analogiczna do tej mobilnej. Tutaj nie mamy żadnych dodatkowych opcji.
Tutaj także przy łączeniu, czego wcześniej nie pokazałem, możemy sobie wybrać opcję poprzez PIN code, tą podstawową, ale także możemy dodawać urządzenia do ulubionych, wybierać z historii oraz możemy zmienić nazwę użytkownika, jeśli mamy kilku użytkowników o potencjalnie takiej samej nazwie. Jedna jeszcze rzecz, którą tutaj dopowiem, musimy się rozpiąć, żeby to pokazać. To jest funkcja, którą widzimy tylko w momencie, kiedy staramy się podłączyć. Jest to funkcja Suspend After Connection. Jeśli ją wybierzemy, możemy się zalogować na MultiPresenter, ale nie pokazujemy od razu naszego ekranu. Od razu jest zablokowany, nikt nie widzi naszego pulpitu. Też bardzo dobra, prywatna funkcja, z której warto skorzystać. Przejdźmy w takim razie do urządzeń mobilnych, bo tu już nie ma nic więcej do pokazania. Zacznijmy może od iPada. Tak po prawdzie mówiąc, te aplikacje będą też bardzo podobne, minimalnie mogą się różnić ze względu na to, że iPad ma trochę inny układ ekranu. Uruchamiamy sobie aplikację MultiPresenter na iPadzie, logujemy i w tym momencie troszkę inaczej nam wygląda ten główny ekran, bo wygląda on dokładnie tak, jakby ta funkcja Suspend After Connection była cały czas uruchomiona. Jeśli chodzi o urządzenia mobilne, tak właśnie jest. Dopóki nie wybierzemy docelowego obrazka, będziemy widzieć ten niebieski ekran. Możemy także zrobić, aby zapauzować sobie ekran i w tym momencie przeglądamy sobie zdjęcia na iPadzie i dopiero jak jesteśmy na zdjęciu, które chcemy pokazać, to możemy sobie wznowić i pokazujemy bez ryzyka, że pokażemy coś niestosownego z naszej galerii, czy coś po prostu, czego nie chcemy pokazać. Możemy sobie także niektóre treści obracać, w tym wypadku akurat to nic nie zmienia. Możemy sobie także tutaj zablokować ekran, to samo, o czym mówiłem przed chwilą, to jest ta funkcja lock screen. Możemy obrócić zdjęcie oraz możemy dodawać notatki, a także coś pokazywać. Mamy tutaj różne kursorki, możemy na żywo pokazywać na przykład, o, tutaj mamy kamerę, możemy sobie zmieniać, możemy na przykład pokazać, o, tutaj mamy akurat aplikację Multipresentera, więc jeśli prezentujemy coś przed grupą ludzi, to możemy z tego śmiało skorzystać i omawiać na przykład jakieś wykresy czy inne funkcje. Możemy także kolorki, możemy zmieniać wielkość, kreseczki, bardzo duża ilość tutaj różnych opcji. Możemy także dodawać notatki. Tak jak widać, dodaję sobie notatki, możemy zmieniać kolor, możemy je wymazywać oraz możemy całość sobie po prostu jednym przyciskiem wymazać do stanu początkowego, a także, co jest szczególnie moim zdaniem ciekawe, to jest to, że po naniesieniu jakichś tam notatek na nasz obrazek, możemy taki obrazek zapisać w naszej galerii zdjęć. Wchodzimy w trzy kropki, w tą strzałkę w dół, klikamy Yes i w tym momencie mamy zapisane to w galerii. Wychodzimy sobie Ze zdjęć możemy także, tak jak widać w tym menu, mamy także pokazywanie plików, mamy także kamerę. Pokażemy teraz kamerę. Mamy na żywo podgląd z kamery. Możemy także pokazać przeglądarkę webową. Wejdziemy sobie na naszą główną stronę. Uruchamiamy. Możemy teraz obrócić i przeglądamy sobie stronę. Możemy co chcemy pokazywać. Możemy sobie tutaj powiększać. Także naprawdę przydatna funkcja. Nie musimy całej treści zapisywać na urządzeniu, tylko na żywo możemy się chwalić na przykład nowymi funkcjami naszej strony internetowej czy innych stron. Możemy na bieżąco odszukiwać. Wyjdźmy teraz z tego. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o te główne funkcje dotyczące mediów. Mamy jeszcze tutaj lewy panel. Pierwsza opcja to jest Become the Presenter, czyli właśnie wymuszenie przy kilku urządzeniach wpiętych naraz tego, żebyśmy to my pokazywali jako jedyni ekran. Możemy zmienić sobie tutaj urządzenie, możemy się rozpiąć. Tutaj mamy szybki skrót do wszystkich tych mediów. Także funkcja ta Suspend, Lock Screen, Full Screen, o Full Screen zaraz opowiem, oraz ustawienia. Ustawienia bardzo podobne co w wersji na komputer, jakość obrazu, wyszukiwanie, Standby Image to jest kolejna fajna funkcja, bo umożliwia nam kustomizację tego ekranu właśnie na zapauzowanym streamowaniu. Możemy zrobić czarny ekran, możemy zrobić niebieski ekran, a możemy także sobie zrobić totalnie customowy ekran, czyli na przykład damy sobie takie zdjęcie projektorka. I teraz to jest właśnie ten ekran, który widzimy, jeśli nic nie jest podłączone. To by było na tyle. Aplikacja na iPhone'a jest taka sama, więc nie będę się teraz na niej skupiał. Aplikacje oczywiście dostępne w App Store, w Google Play, a także w wersjach na komputery na naszej stronie. Pokażę jeszcze teraz funkcję, tą, o której wspomniałem na początku, czyli kilku urządzeń podpiętych naraz. Uruchamiamy sobie po kolei. Żeby była różnorodność, to uruchomię sobie tutaj MultiPresenter w wersji Portable, MultiPresenter w wersji instalacyjnej, MultiPresenter na iPhone'a oraz MultiPresenter na iPada. Po kolei się zalogujemy. Ten kod PIN możemy kustomizować, możemy ustawić stały, a możemy tak jak tu jest zmienny, który przy następnym wejściu do salki będzie już inny. Zalogowaliśmy się teraz czterema urządzeniami, w przypadku pięcioma nawet, bo operator też w aplikacji na Androida się zalogował. Wchodzimy sobie tutaj w jakieś media.
Teraz mamy wszystko odwieszone. Każdy może sobie zawiesić niezależnie, a także możemy sobie tutaj albo wymusić bycie tym jedynym prezenterem, klikając na Become the Presenter, a także możemy zrobić, teraz pokażę tą funkcję full screen, czyli powiedzmy pokazujemy, porównujemy sobie różne wykresy z innymi ludźmi z firmy, ale chcemy, że teraz to nasz wykres jest najważniejszy i na chwilkę chcemy coś w lepszej jakości, w większej rozdzielczości pokazać. Klikamy full screen, mamy tutaj, pokazujemy, co chcemy. Chcemy wrócić do tego ekranu, chcemy pokazać z powrotem wszystkie małe obrazki, klikamy split screen i mamy z powrotem powrót do tego ekranu. Możemy robić to na drugim komputerze dowolnie, tak jak chcemy, tak jak już mówiłem, możemy sobie kustomizować naszą nazwę. Klikam Become the Presenter i teraz na tym jestem prezenterem. Klikam split screen, działa to tak samo. I to by było na tyle, jeśli chodzi o MultiPresenter i jego funkcję. Dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do korzystania z tej funkcji, bo jest naprawdę prosta, intuicyjna i nie wymaga nic poza zainstalowaniem tej aplikacji lub po prostu ściągnięciem wersji portable, jeśli nie chcemy nic instalować na nasz komputer. Aplikacja, tak jak już wspomniałem, dostępna na naszej stronie, w Google Play, w App Store. Także zachęcam do korzystania, zachęcam także do subskrybowania naszego kanału. Cześć!